Siemka, dzisiaj sobie zagramy CS63. Wiem, że odcinek z tego czołgu już był na kanale, ale widziałem, że dużo osób pisało, żebym zrobił kolejny odcinek o czołgu lub te osoby po prostu nie widziały tego odcinka, więc po prostu teraz zrobię kolejny, bo wiem, że tamten odcinek jest ciężko znaleźć, bo sobie go wpisywałem w wyszukiwarce na YouTubie i jak wpisywałem CS63, to musiałem przeskrolować dobre 20 filmów, 25 i wtedy właśnie pokazywał się odcinek z tego czołgu, więc po prostu dzisiaj sobie nim zagram. A to nie jest żaden problem, bo ten czołg jest naprawdę bardzo przyjemny do gry. Załoga oraz wyposażenie, jakie mam na tym czołgu, teraz są na ekranie. I teraz ważna rzecz. Jak chcecie dać sobie fioletowe moduły, to pamiętajcie o tym, żeby dać wszystko fioletowe poza wentylacją. Dajcie sobie różową wentylację. A to dlatego, że często na bitwach klanowych jest tak, że musicie wziąć na przykład turbo albo boost do HP. No i wtedy po prostu <laughs> najłatwiej ściągnąć coś za golda niż marnować za każdym razem 200 obligacji, chyba że... Aha, dostałem spota, okej, to ciekawe. Rzuciło nas na Ghost Town. Kurde, nie lubię tej mapy, szczerze mówiąc, tym bardziej pod czołg średni. I nie wiem, czy to jest też dobra pozycja, żeby tutaj stać. Jak znowu dostanę spota, przez to, że się tak wychylam, to będzie niezbyt ciekawie. No tej Leoparda nie ma żadnego czołgu lekkiego, więc teoretycznie mógłbym podjechać sobie na linię 8-9, ale nie wiem, czy tam teraz niczego nie będzie. Pojedzie 50M, mogę go na 100% trafić. Nie, nie jedzie, zatrzymał się. O, jest obiekt 705. Niestety pocisk poleciał tam, gdzie nie celowałem, typowo. Może się uda go złapać na gąskę. Tak jest, udało się nam złapać go na gąskę, on się naprawi. No ale tak, on byłby już na jeden strzał, a przez to, że RNG w WOcie jest jak jest, to go nie trafiliśmy. Nic nam nie spotuje linii 1-2. Jak teraz nam podjedzie tutaj na blisko Leopard, to będzie trochę... O, jedzie Emil. Ok, ale zrobimy to w ten sposób. Wychylimy się tak jak teraz. On nas raczej nie trafi. Mamy jeszcze 3 sekundy. A on jedzie do przodu. Dobra. Conway tam jest. Conway strzeli do obiekta 140. Dobra. Ok, Emil w garażu. Jeszcze tego Conwaya może nam się uda trafić, jak jeszcze raz tak wychyli. CS ma w miarę celne działo, więc to nie będzie problem, jak tylko pokażę wieżę. No, wychyl się jeszcze raz. Tak jest, udało się nam go trafić. To co mówiłem, CS ma naprawdę bardzo przyjemne działo, więc można takie strzały ryzykować na tym czołgu. Stylem gry ten czołg przypomina trochę takiego Leoparda, bo jak się przełączymy w ten tryb... O, tutaj, mamy bicie na Conquerora. Ojej, aj, niestety nie zauważyłem tego, że mam tutaj bicie na ten czołg. Tak to tutaj się wcelował o wiele, wiele wcześniej. Dobra, raczej o nie, no naprawdę. Oj, przepraszam tym Progetto, przepraszam, przepraszam, ale chcę złapać jak najszybciej. O, przepraszam. Nie chciałem w ten sposób zasłonić. Dobra, udało się wyjąć tego Conquerora. Naprawdę nie chciałem tak mu zasłaniać.
Dobra. Przełączę się w ten tryb i po prostu pojadę na drugą stronę. To chyba będzie najlepsza opcja w tym momencie. Tutaj nie ma co wychylać, bo jest ten FV. Ten FV może wychylić się jakoś głupio i dać mi jakiegoś snapa. Nie ukrywam, nie chcę kończyć tej bitwy tak szybko. STB. Co nie miało spota? Nie miał spota face. I to tyle. Czyli mogłem podjechać na spokojnie tą linią krzaków ósemką. Okej. Będziemy mieli wsparcie od dwóch E4. Więc teoretycznie to powinno się udać. Jeszcze Fox 155, który może tutaj być. Tak samo ten Szarfutur, który mógł zjechać na spokojnie i wjechać do tej linii krzaków. Jakby ten Szarfutur już tutaj był, to miałbym dawno spota. Ale tego spota nie mam, więc zaryzykuję i podjadę w ten sposób, że skrócę sobie pod te krzaki i podjadę tutaj. Będę miał przestrzał na obiekt 260. Jeżeli... O kurde. Dobra, <laughs> mamy Szarfutura, który jest przed nami. Tak jak się spodziewałem, Szarfutur tutaj zrotował, <laughs> ale na całe szczęście trafiłem na Szarfutura, jak akurat strzelił dwa pociski, więc to akurat dobrze wyszło. No, trochę szczęścia miałem, ale nie spodziewałem się, że ten Szarfutur nie będzie sobie dojazdu spotować. Jakby nie było, to jak gracie takim czołgiem średnim i jesteście sami na flance, tak jak ja teraz, to najważniejsze jest to, żebyście sobie spotowali dojazd, bo jeżeli tego nie zrobicie, to na przykład taki CS-63 może wam wyjechać na twarz. W zasadzie to na sam kadłub i no będzie trochę problem. Moim pomysłem teraz na dokończenie tej bitwy będzie pojechanie dokładnie w to miejsce, tylko zastanawiam się, gdzie jest ten Fox 155. Nie wiem, czy warto ryzykować i jechać tędy. Dobra, trudno, zaryzykuję. Jeżeli mam teraz spota, to znaczy tam jest Foch, ale tego spota nie mam, więc mogę jechać dalej. Dobra, mega, no inaczej to jest bardzo ryzykowne to, co teraz robię, ale w rezultacie będzie chyba opłacalne. Jak tylko ktoś mi zaraz... O, dobra, mamy artę. Dobra, arta strzeliła jedną pestkę. Załadujemy sobie HEK. Okej. Dobra, muszę uważać, bo nie wiem, gdzie jest ten foch. Jeszcze jedna arta jest gdzieś tutaj. Okej, STB się cofa na bazę. 260 tak samo. Dobra, przeładuję na HEK i poszukam tej arty. Ten STB teraz wjeżdża na górkę, więc będę musiał uważać i się schować szybko w tym dole. O, STB, kurde. No dobra, nie, to nie miało prawa wyjść. Ale zniknął mi ze spota, więc nie chciałem strzelać takiego. O, jest arta. Mamy HEK, więc raczej ją na jeden strzał powinniśmy ściągnąć. Tak jest. STB na nas patrzy. O, jeszcze Leopard tam jest, okej. Czyli Leopard i STB cofnęli. STB ma 1300 punktów wytrzymałości. Okej, STB dostał po naszym spocie. O, Leopard tutaj jedzie. Ale że Leopard daje mi taki pocisk, to jestem naprawdę w szoku.
To jest masakra jakaś. Nie wiem. Dobra, udało się uciec od tego Leoparda. Najważniejsze teraz będzie podjechanie pod tę półkę, po to, żeby tego focha ewentualnie trafić. A ten Leopard się tutaj wychyla, tak? I szuka jakiegoś przestrzału. Nie, no przecież on nie może tak grać tutaj. No właśnie, dostał z HEK. Teraz chyba mnie trafi tym Leopardem, nie, nie trafi. Ok, mamy tutaj E50M, mamy Phase'a, wybiorę E50M, bo ma więcej HP. Dobra, udało się go trafić z trakiem. E50M ucieka nam i niestety Foch się wychylił. Nie spodziewałem się, że ten Foch może tutaj się w ten sposób wychylić, więc zrobiliśmy tylko 4256 uszkodzeń. Żadnego blinda raczej nie trafiłem, bo raczej nic nie strzelałem. Tak, nic nie strzeliłem. Mam tylko nadzieję, że moi sojusznicy wygrają tę bitwę. Szczerze mówiąc, nie jestem zbytnio zadowolony z tej bitwy. Mogliśmy tutaj zrobić o wiele lepszy wynik, ale zrobiłem dwa kluczowe błędy. Zebrałem jeden pocisk od Leoparda, niepotrzebnie ten, co potem chciałem przejechać w stronę miasta, ale niestety Leopard się zatrzymał i dał mi takiego snapa. A drugi błąd był taki, że wyjechałem centralnie pod Focha, ale to już mniejsze. Mamy 4256 uszkodzeń, 1619 po spocie. O dziwo top exp. Myślałem, że nie będę, o nie, Arto zrobił 4300. O, aż mnie... O, nieważne. Dobra, lecimy z kolejną bitwą. Często wam wspominałem, że nie lubię kopalni, ale jest mapa, której nie lubię jeszcze bardziej. Jest to właśnie Klasztor. Ta mapa jest tak dziwna, macie tak na dobrą sprawę trzy korytarze. Jest 1, 2, 8, 9 i środek. Ja tej mapy za bardzo nie rozumiem. O, przepraszam, znowu mi się zebrało na kichanie. Jestem ciekaw, co będzie, jak zaczną pylić wszystkie drzewa, bo jestem alergikiem i to może być naprawdę ciekawe. W tamtym roku na streamach to <laughs> cały czas praktycznie kichałem. Na klasztorze zazwyczaj jadę w to miejsce, to chyba wam pokazywałem, jak grałem Batchatem pierwszy raz. I z tej pozycji jesteście w stanie zrobić naprawdę bardzo dużo, czy z jednej, czy z drugiej strony, bo tutaj macie taki kamień, który jest takim jakby cooldownem dla was. Nawet tutaj możecie grać takim medem właśnie. O, Udes nas raczej wyspotował, sam dostał spota. Uda mi się go trafić. Jestem teraz wystawiony centralnie pod wszystkie te deki, ale na razie się tym nie przejmuję. Jeszcze zaraz Arta może mnie trafić. Dobra, zniknęliśmy ze spota, to przemieścimy się w stronę tutaj tej górki tak jakby. Zobaczymy, czy coś jest na hillu. Nie, nie ma. Wychylimy się w ten sposób, żeby... Dobra. Teraz podjedziemy tutaj, żeby sprawdzić, czy cokolwiek jest na bazie. To jest taki krzaczek, z którego możemy to zrobić bez żadnego problemu. Raczej nic nie dostanie spota, okej. A, ja sam dostałem spota, no to Ryszard minus.
Zastanawiam się, co mnie wyspotowało. Szczerze wam powiem, naprawdę nie mam pojęcia, co tutaj mogło mi dać spota. Raczej ten UDES to nie był. Dobra, za 400 WDS-a. Spoko. No i niestety nie trafiłem tego pocisku. Dobra, zrobimy to w ten sposób, że podjedziemy od dołu. I tego UDS-a zaczniemy jakoś wyciągać na wieżę. Wiem, że pancerza nie mam zbytnio na tym CS-ie, ale tak można tutaj jakoś spróbować pograć na wieżę. W taki sposób, żeby tylko wystawiać wizjer czy coś i jakoś spróbować odbić ten pocisk. Dobra, on raczej nas teraz wyspotuje. Tak, mamy spota, bo zaczyna się ustawiać pod nas. Okej, ale tym 121 musisz mi pomagać, jak ja zacznę go pikować. On teraz puszuje 121, jeżeli... Okej, tak jest, puszuje. Dobra, Grille jest przed nami, odbił się od nas. On musi być gdzieś tutaj, po tej stronie krzaków. Teraz go raczej wyspotujemy, jeżeli dobrze pojedziemy. Nie wiem, gdzie jest E4. Aha, on jest na tej górce. No dobra. Super pozycja na klasztorze. Okej, ten grille ucieka. Mam teraz hekę załadowanego. Uda mi się go prawdopodobnie trafić. Nie, nie uda mi się. Ucieknie ode mnie. Dobra, zaryzykuję i tędy pojadę. O nie, 60 TP tutaj wraca. No ten 60 TP może tutaj trochę mi napsuć w tej bitwie. Chyba że mi pomoże ten 121B, ale raczej w to wątpię. Okej, on dostał podpałę. Na całe szczęście i minus 1500 HP. Dam mu teraz traka, bo on raczej zużył zestaw. Zobaczmy, wyjedzie na mnie. Czy ktoś go może teraz trafić? Temu UDES, czy ktokolwiek inny? Dobra, udało nam się go postawić na traku i prawdopodobnie teraz go sobie całego sfarmimy. Kolega chciał tutaj się na mnie typowo ulać, ale niestety ten plan mu nie wyszedł. Zagraliśmy od niego o wiele lepiej i go złapaliśmy na gąskę. No, tak jak wam wspominałem, ta mapa jest straszna. Mam tylko 1960 uszkodzeń. To jest bardzo słaby wynik, nie ukrywam. Jeszcze tę czwórkę może uda się przestrzelić, ale raczej w to wątpię. Ok, jeden strzał. To 431. Zobaczmy teraz po włazie, czy się uda go trafić. No, pocisk pójdzie w ziemię, niestety. Ok, E4 strzeliło. Udało nam się go trafić w bok pancerza. Dobra, mamy 2700. To jest jeszcze 277, 277 i 121. Raczej już nie zdążymy po damage. No, już 2 277 się wywaliły, są w garażu, został sam 121.
Nie wiem, czy w tej bitwie mogę cokolwiek innego zrobić. Jedną pestką się odbiłem od 60 TP, to tam źle pocelowałem. No dobra, czyli byśmy mieli 3000 uszkodzeń. Nie wiem, czy jakbym pojechał na drugą stronę, to by to cokolwiek zmieniło. O, jeszcze na koniec brakuje tego, żebym się wywalił. Co to jest za grota? Co to jest za pozycja w ogóle? Co jest? Chło. Teraz to w szoku jestem, że jest takie miejsce na mapie. Dobra, przełączymy się w tryb do strzelania. O nie, chyba nie zdążymy. Dobra, mamy 2905 uszkodzeń. Co to jest w ogóle za jaskinia? Po drugiej bitwie mamy 2905 uszkodzeń, 1819 po spocie. <laughs> O dziwo top exp, mimo takiego słabego wyniku. Banuję teraz mapę Klasztor. Nie ukrywam, nie chcę po raz kolejny na nie grać. A my się zaraz widzimy w kolejnej bitwie. No i to jest o wiele lepsza mapa niż Klasztor. Tutaj będę mógł cokolwiek zrobić tym medem. Pojedziemy sobie standardowo na półkę na C2, włączymy ten normalny tryb i spróbujemy przestrzelić coś, co będzie przejeżdżało tędy na A2. Albo się tutaj wychyli w tym miejscu. Oni nie mają żadnego tak szybkiego czołgu jak mój CS. Ewentualnie Leopard albo ten Progetto, ale Progetto raczej nie jest na tyle szybki, żeby zdążyć przede mną. Więc tylko jak tam dojedziemy, włączamy ten tryb i powinniśmy dać jedną pestkę. O nie, dostanę spota. To chyba jest bardzo głupia decyzja to, co teraz zrobiłem, ale stwierdziłem, że jak jestem CS-em, to mogę sobie pozwolić na to, żeby tak skrócić. Nie róbcie tego, ja teraz miałem bardzo dużo szczęścia, że nie dostałem żadnego pocisku. To jest naprawdę nieopłacalne. Dobra. Przełączyliśmy się na ten tryb i zaraz tutaj jakiś czołg powinien się wychylić. Mam taką nadzieję przynajmniej. Jedzie Centurion AX. Czy coś jeszcze tutaj przejedzie? Jest obiekt 430. No pytanie, czy oni się wychylą. <laughs> Raczej na to nie wygląda. No nie chcę tam zjeżdżać na dół. Nie mam tym CS-em żadnej depresji. Wieży też nie mam za mocnej, więc nie ma co tam kombinować. Poczekamy, aż popełnią błąd przeciwnicy. O, jedzie Conqueror? Nie, nie jedzie. O, i niestety przyjęliśmy jeden pocisk. Niefortunnie trochę. Ok, ten 430 zużył zestaw teraz. Centurion po raz kolejny się będzie wychylał?
Centurion jest wychylony tylko na wieżę. No niestety przedłużyliśmy mu traka. No chyba jednak nie jestem w stanie stąd nic zrobić. No chyba, że teraz ten obiekt 430 będzie się tak źle wychylał. Ok, Centurion strzelił, obiekt się znowu wychyla. Spróbujemy to w ten sposób rozegrać. On raczej mnie przebije. O, albo nie. Tym CS-em można chyba robić side scrapa, ale... <laughs> Albo to wina tego, że ten obiekt źle strzelał. Centurion się wycofał. Obiekt cały... Nie, Centurion jest tutaj cały czas. No, niestety nie udało mi się trafić we włas dowódcy. Dobra, teraz się udało. Zauważyłem, że przechylam tak głowę, jak celuję w ten włas. Okej, dostaliśmy przebicie od obiekta 430. Trochę przesadziłem z kątowaniem się. Okej, Leopard przejeżdża, muszę się wcelować, dać mu jeden pocisk. Okej, udało się. No i ten obiekt teraz może chyba... Nie, dobra. Muszę uważać, żeby teraz ten Centurion do mnie nie strzelił. Nie ukrywam, trochę zgrzybiłem tych hapeków, <laughs> więc muszę uważać. Dobra, T40... O, widzę, że moje lighty zajęły sobie środek. Jak moje lighty mają te rejony, to chyba mogę podjechać w ten sposób i zacząć strzelać tego obiekta oraz Centuriona w plecy. Chociaż nie, bo one mają bardzo mało HP. Ciekawe. Jeszcze dziś jest ten T49. A nie chcę ryzykować i jechać jakoś głupio, żeby dostać spota. Dobra, ten 1390 zaraz powinien wyspotować tego T49, więc się wceluję w to. On ma spota. Dostał traka za 0, to obiekt T430, no to chyba... Dobra, T49 jedzie. Jeszcze raz go trafimy, jeżeli dobrze poceluję. Dobra, T49 jest na jeden strzał. Może się go uda jeszcze wykończyć. Jak on jedzie? W ten sposób, dobra, nieważne, Leopard go wykończył. Centurion, obiekt 430, T95. Mamy na niego strzał. Nie, nie uda mi się. Nie, to było zbyt optymistyczne, żeby to weszło. O, niestety tutaj przegramy tę stronę. Centurion tutaj powinien zaraz pozamiatać, jak tutaj wyjedzie odpowiednio i zagra na wieżę. Tego Conquerora teoretycznie mógłbym teraz trafić. Chyba spróbuję to zrobić. Użyję tego kamienia, żeby w ten sposób jakoś złapać depresję na niego. Żebym sam teraz pocisku nie przyjął. To będzie ciężkie. To będzie naprawdę ciężkie, żeby trafić tego Conquerora. Jeszcze nie wiem, gdzie jest ten obiekt 430. Okej, Conqueror dostał odarty. No.
No to chyba muszę się wycofać. Ten Centurion teraz prawdopodobnie podjedzie tutaj i będzie chciał mnie wypchnąć na wieżę. No właśnie to robi, więc ja się wycofam. Bo nie ma sensu tutaj walczyć z nim, jak on ma <laughs> i depresję, i dobrą wieżę. Trzeba jakoś poszukać szczęścia w taki sposób, żeby coverować tego ISA 7 czy też T95, albo ustawić się tutaj i czekać, aż ten Centurion podjedzie na plecy i wtedy mu wyjechać po prostu. Zobaczmy. Jesteś tutaj tym Centurionem? Nie, nie macie. Na razie poczekam, trzeba być cierpliwym. Akurat taka gierka się trafiła. Nie mamy żadnego czołgu lekkiego, oni też, więc nic mnie teoretycznie nie będzie spotowało. Po hapakach wygląda to w miarę dobrze, w miarę dobrze. 1200 przewagi mamy, ale to jest tak na dobrą sprawę nic. T95 jest tam. Nie no, zastanawiam się, co ten Centurion robi. Nie ukrywam, on jest tutaj największym zagrożeniem dla mnie. Ze względu na to, że ma tak dobrą wieżę i właśnie dobrą depresję działa. 430 do przodu. No to jednak kiepsko to wygląda. Ok, jest Conqueror. To był zły pomysł, żeby tak to robić. Dobra, jest sobie 430, on raczej do mnie nie będzie mógł strzelić. Ok, mamy Centuriona, który jest na jeden strzał. Uda mi się go Kurde, jeszcze mi pestkę sprzedał. No, źle to zagrałem. Mogłem to zrobić w ten sposób, żebym nie dostał pestki od tego Centuriona. A trochę to zepsułem i w rezultacie jestem na jeden strzał, niestety. Ten 430 chyba tutaj będzie uciekał. O, jest wutek. Oj, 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 nie no, no tak nie może być. Okej, wutek, o, wutek strzelił, wutek strzelił. No, nie, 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 no nie zasłaniaj. Nie wiem, strzeliłeś, nie trafiłeś i wyjeżdżasz mi pod celownik. Ciekawe. Okej, 430 raczej uciekł. Mamy znowu 4200. Progetto, Leopard, obiekt 430, T95 i Conway. No jest Leopard PTA. Czy mnie wyspotował? O nie. Dobra, chyba T95 mnie wykończy. O, jest T95. Dobra, <laughs> udało się jakoś uniknąć tego strzału. Na całe szczęście chyba był wcelowany tutaj w te rejony, dlatego do mnie nie strzelił. Dobra, zaraz zniknę ze spota, więc będę mógł na tego T95 się wychylić i po prostu spróbować jakoś strzelić w niego.
Okej, nie udało mi się go przebić. Zaraz ten wutek powinien zaspotować tego T95 na proxy. Progetto jest na naszej bazie, będę musiał zaraz tam wrócić. Okej, udało się przebić tego T95. T95 puszuje WTK, muszę mu pomóc jakoś. Cofaj, cofaj tym WTK-iem, cofaj pode mnie, cofaj pode mnie. Dobrze. Zaraz go wykończymy za 2 sekundy, chyba że nie, Conway nas nie skończy. Arta raczej też nie ma na nas wrzuty. Conway nie żyje. Został Leopard, dwie arty. Ten Progetto. Dobra, tego Leoparda zaraz będę mógł wykończyć, jak mu podjadę tutaj. A, jeszcze gdzieś jest obiekt 430. No to... Nie, to może być trochę problematyczne jednak. Aj. Jakby ten pocisk siadł, to by było coś naprawdę mega, mega dziwnego. Tak samo ten. Ok, Leopard się wycofał. Nie wiem, gdzie jest ten 430. A tam jest, ok. Project to jest na naszej bazie. Obiekt 430 teoretycznie nie powinien mnie spotnąć, jak będę jechał po artę. Ale to powinien się przełączyć w ten tryb, na którym mam turbo. Ale nie chcę tego robić, bo jak się wychyli ten obiekt 430, to jednak wypadałoby go trafić. A jeszcze dwie arty zostały. Ok. Nie wiem, wykorzystamy te krzaki, żeby wyspotować tego obiekta. Gdzie on stoi? On nie spotuje w ogóle tego leoparda. Ten leopard sobie przejechał i nie dostał żadnej pestki. I ten 430 jest mega schowany. Mhm. A nasz leopard się wywalił. Będę potrzebował pomocy z tym obiektem na 100%. Arta uciekła. I obiekt 430 tak samo. Dobra. Ja się wycofam, włączę tryb turbo, jadę po T92. Kap. Nie no, kap jest teraz najgorszym pomysłem. Musimy jechać zabić tego T92, żeby on nam nie dał zaraz jakiejś bomby w plecy, bo ten Batchat nie będzie miał na nas bicia stąd. Nie będzie miał elewacji. Oho. No teraz Batchat ma na nas przestrzał. Więc ja nie chcę ryzykować, nawet nie jadę po tę artę. Okej, Wutek wykończył artę. Ja sobie zajmę tutaj tę pozycję na górze, tylko po to, żeby mieć przewagę pozycji nad obiektem.
On jest na jeden strzał dla mnie, więc to raczej nie powinien być teraz problem w tym momencie. Teraz muszę się przełączyć w ten tryb, w którym mogę strzelać na spokojnie. Mamy już 30 minut filmiku, kurde, bardzo dużo. No okej, Batchat się rozbił, no tak. Po co grać do końca i próbować wygrać bitwę, skoro można się rozbić? Obiekt 430 chyba zjechał tam na dół w to miejsce. No zaraz się okaże, bo może teraz być przede mną. O, chyba zjechał. No, Progetto jest na naszej bazie. Ile on ma HP? Ok, 430 udało mi się wyciągnąć. Teraz sobie przełączę tryb i pojadę po tego Progetto. Ile on ma HP? 403, kurde, mało. A mam tylko 6100. Nie no, ja już wam mówiłem, odcinek bez 4000 średnich to słaby odcinek, więc trzeba będzie to nadrobić. Ale mam już 30 minut, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało z czasem, bo ta bitwa była bardzo, bardzo długa. Ok, w tej bitwie mamy 6143 uszkodzeń, 2054 po moim spocie, znowu top exp, top damage to akurat było oczywiste. Tak wygląda sesja z dzisiejszego odcinka. Wiem, że zagrałem tylko 3 bitwy, ale widzę, że mam już pokazane na liczniku 32 minuty. Jeżeli teraz to zmontuję, to będzie około 26. Jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z CS-a, bo moim zdaniem jest to jeden z lepszych czołgów średnich do grania, to dajcie znać w komentarzach, a ja się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Na razie.